Siemanko, panowie i panie. Dzisiaj pierwszy raz w tym sezonie wyruszam na pitbike'a w Alpy. Czekam na ekipę i ruszamy w góry. Niestety nie znalazłem kamerki. Nagram może coś z telefonu, jak mi się uda. Pokażę wam moją machinę. Elegancką 150. Patrz tu. Kurwa, widać? Nic nie widzę. Nie mogę odwrócić kamerki. Uff. Jest machina, jest, stoi. YCF. Także będziemy, kurwa, trzymać gaz. Nie ma to tamto. Jedziemy z koksem. Drodzy Państwo, widzimy się u góry. O tam u góry, na tej na samej górze. <laughs> Elo.
Nie no, tak to się fajnie skacze.
O. Panowie, wyjechałem tu pod górę, kurwa. Na filmie tak nie widać, że ona jest stroma, no ale ona jest spód stroma. Aż mi, kurwa, oddechu brakuje. Na pełnym gazie wjechałem. No ale kurczę lipa, bo nie mam jak nagrać, nie mam jak to nagrać. Koledze się skończyła bateria, bo ma kurde triale na baterię. No i lipka, nie? No ale przynajmniej tu widoki. Kurde, zobaczycie. Jeszcze tam troszkę wyżej pojadę. Będę, kurwa, dawał depki.
Fuh, szkoda, że kamerki nie ma, ale to może, kurde, jakby wam to powiedzieć. W następnym sezonie chyba, bo kurde, coś będziemy nagrywać z motorów, bo teraz już kurde miesiąc czasu i będzie śnieg tu u mnie. Także kurczę, jest lipa, lipa, bo po śniegu nie pojedzie, nie? A szkoda kupować teraz kamerki nowej, bo kurde, no nie opłaca się na miesiąc, nie? Następny sezon może będzie więcej czasu, to se pojeździmy kuwa po Alpach, nie? Patrzcie, jakie widoczki jeszcze. Zaraz ma padać deszcz, ale to deszcz nie jest groźny, nie? Tam jeszcze pojedziemy do góry troszkę. Elegancko, elegancko. Także co? Miłej niedzieli dla was, panowie i panie. Ja jadę dalej. Może rzucę jakieś foto jeszcze na grupę. Zrobię trochę foto i będzie git. Pozdrawiam, elo.